Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na omówienie konkursu Mistrzostw Świata na normalnej skoczni w Oberstdorfie. Na wstępie proszę o zostawienie komentarza i łapki w górę pod filmem, bo mnie to bardzo motywuje do następnych odcinków. Nagrywam od razu po pierwszej serii, więc skrócę pokrótce, kto był faworytem i jak wyglądał konkurs na półmetku. Głównymi faworytami byli będący w dobrej formie Ryoyu Kobayashi, Karl Geiger, Anze Lanišek, który był drugi w kwalifikacjach, obrońca tytułu Robert Kubacki, Tommy Steele z kapitanem Marcel Król, no i oczywiście Markus Eisenbichler i Halvor Egner Granerud.
Musste aber auch schnell nochmal raus, super. Und dann Donnertelemann.
Wróćmy do omówienia pierwszej serii. Najdalej skoczył Piotr Żyła, bo uzyskał aż 105 metrów. Obrońca tytułu Kubacki skoczył w nieco gorszych warunkach 102 metry. Dobrym skokiem popisał się Anze Lanišek, co nie było niespodzianką. Ryoyu Kobayashi uzyskał 104 metry. Warto wspomnieć, że świetnie spisujący się Granerud w kwalifikacjach czy sesjach treningowych nie wytrzymał presji, skacząc 99 metrów i będąc na 16 miejscu po pierwszej serii. To nie pierwszy raz, gdy młody Norweg nie radzi sobie z presją. Podczas turnieju czterech skoczni w Innsbrucku również miał problemy z pozycją najazdową. Dlaczego? Gdyż się zestresował. Ale to nie odcinek o Granerudzie, więc oglądając to zapewne znacie już wynik, a ja wam go zaraz omówię. Jestem po drugiej serii i nie będę po prostu już przedłużał, bo cały się trzęsę ze szczęścia. Mamy mistrza świata, Piotr Żyła mistrzem świata. Widzicie teraz jego skok na ekranie, widzicie teraz wyniki na ekranie. Nie wiem, czy ja jestem w stanie to omówić, bo taki jestem szczęśliwy po prostu. Mamy mistrza świata, Piotr Żyła mistrzem świata, jego największe osiągnięcie w karierze. Wytrzymał presję, bo to było największe, to było najtrudniejsze moim zdaniem. W drugiej serii odpalił Halvor Egner Granerud. Mówiłem, że w pierwszej sobie nie poradził, ale w drugiej już się uspokoił. Dał radę. Skoczył 103 metry, awansował na czwarte miejsce. Dawid Kubacki utrzymał piąte miejsce. Karl Geiger awansował na drugie miejsce. Anze Lanišek, no, trzecie miejsce w podium Mistrza Świata. To bardzo dobre miejsce dla Anze Laniška. Ryoyu Kobayashi zniknął z tej czołowej dziesiątki i to jest duże rozczarowanie, ponieważ wcale nie miał takich złych warunków, ale mi się wydaje, że też po prostu presja go zjadła. Fenomenalnie skakał Robert Johansson, też się poprawił względem pierwszej serii, ale to, co zrobił Piotrek, myślę, na zawsze pozostanie w naszych sercach, ponieważ mistrz świata jest tylko jeden. I na skoczni normalnej w Oberstdorfie 2021 roku Piotr Żyła jest po prostu najlepszy. No, nie będę tutaj ukrywał. Aj, piękne, piękne te zawody. Więc to by było w sumie na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. No i teraz puszczę wam z komentarzem Przemka Babiarza z TVP Sport ten cudowny skok, złoty skok Piotrka Żyły.
Po marzenia, po medal, po chwałę dla siebie i teraz trzeba szybować.
Dalej, dalej, dalej,
Dalej, dalej, chyba jest! Tak jak kiedyś Włodek Szaranowicz mówił przy skokach Adama Małysza. Wystarczyć, wszyscy już odbierają gratulacje.